Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a w dzisiejszym odcinku mamy ogromną informację, wręcz petardę od SCS Software. Choć, jak wiemy, zbliżamy się do premiery dodatku Iberia, za niedługo też ma wyjść kolejna ciężarówka do ETS-a, choć tutaj są pewne spory, czy nazywać to nową ciężarówkę, czy po prostu nową wersję Range T. Jednak ona będzie występować osobno, więc trzeba to nazwać jako nowa ciężarówka, bo i twórcy, i Renault tak są, więc no powiedzmy, że nowa ciężarówka nadchodzi, Range T 2021. No ale co ciekawe, przed świętami jeszcze dostaliśmy naprawdę ogromną informację. SCS Software zapowiedziało swój kolejny projekt, nad jakim pracują, jaki będzie ich następny krok w tym swoim całym rozwoju tej branży, tematyki gier symulacyjnych związanej z ciężarówkami, bo otóż dzisiaj SCS Software oficjalnie potwierdziło, że pracują nad World Truck Simulator. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to gra skupiająca się oczywiście na symulacji ciężarówek, ale z całego świata. Więc w tym aspekcie spotkamy razem i europejskie, i amerykańskie ciężarówki, choć wiadomo, w zależności od tego, po jakim kontynencie jeździmy. No ale oprócz tego możliwe, że pojawi się coś jeszcze, choć sam projekt jak zostanie wydany, to tam będzie za jakiś czas rozwijany, no ale dodatkowe tereny mają się tam pojawić. Ale jakie? Przejdźmy do postu i tutaj wszystkiego się po prostu dowiemy. A więc tak, na początku dowiemy się, że World Truck Simulator jest dużym projektem, który zapewni spore korzyści dla SCS Software, dla całego fanbase'u i w ogóle dla całej tematyki symulacji, gier symulacyjnych, ciężarówek i tym podobne. Jest to ogromny krok do przodu dla studia i wielu innych osób. Sam plan utworzenia takiego projektu pojawił się jeszcze przed premierą Euro Truck Simulator 2, jednak na tamte czasy studio było mało liczne, no i wiadomo, mieli bardzo ograniczony budżet, posiadali w sumie ubogą technologię, no i tego typu aspekty nie pozwoliły na pracę nad takim projektem, więc po prostu szli tak stopniowo, tak jak do tej pory od początku swojego studia to robili. Szli takimi coraz to większymi grami, no i potem wiadomo, wyszedł Euro Truck Simulator 2, który był największym sukcesem studia, potem wyszedł ATS, który też był udany. No te dwie gry za sprawą tego, że cały czas są wspierane, no a SCS Software ma cały czas z nich zysk, doprowadziło do tego, że oczywiście studio się rozwijało, a przy okazji mogło już zacząć jakieś tam prace przy właśnie projekcie World Truck Simulator, bo po udanej premierze American Truck Simulator zaczęli takie wstępne prace w tym projekcie. No i warto jeszcze zaznaczyć, że każda ta aktualizacja, która potem wychodziła, dodawała coraz to nowsze funkcje, nowe rzeczy, czy też jakiś kompletnie nowy rozwój czegoś, jak na przykład nowy silnik dźwiękowy, czy tutaj usprawnienia w grafice ostatnio się pojawiły. Takie aspekty też wpływały pozytywnie na rozwój tego projektu, przez to oczywiście tytuł może zostać szybciej ukończony, lepiej dopracowany, lepiej przygotowany i tak dalej. Więc jak widać przez ten cały czas, przez ostatnie kilka lat, no potajemnie pracowali nad takim dużym projektem, no i pewnie mało osób o tym wiedziało. W dalszej części dowiadujemy się, że no w głównej mierze WTS ma przede wszystkim połączyć obie gry, obecne Euro Truck Simulator 2 i American Truck Simulator, po prostu w jeden tytuł, jednak to nie oznacza, że tylko te tereny, no i te dwie gry po prostu zostaną połączone i tyle, bo co ciekawe, na tych dwóch grafikach, które tutaj można zobaczyć, pojawiły się takie pewne wskazówki, jakieś tutaj tereny są pokazane. Na pierwszym możemy zobaczyć, że prawdopodobnie są to właśnie tereny azjatyckie. Pewnie chodzi o tereny właśnie Japonii, Chin przede wszystkim, tego typu miejsc. Ciężarówka też typowa na tamte tereny. Natomiast na tej drugiej grafice możemy zobaczyć, że tamten teren to jest Australia, no i też typowa ciężarówka, którą można znaleźć w tym państwie. No ale warto tu zaznaczyć, że też nie tylko na tym się zatrzymają, bo te tereny mają pojawić się w dniu premiery, czyli mamy Europę, mamy Amerykę, Australię, Azję, no ale w dalszej części jeszcze tej informacji dowiadujemy się, że projekt będzie nadal rozwijany, a reszta terenów zostanie dodana w ramach darmowej aktualizacji, czyli ten projekt nadal będzie mieć to, co ETS czy ATS mają do tej pory, czyli darmowe aktualizacje, więc jest to pozytywna informacja. A kolejna pozytywna informacja jest tutaj między tymi dwoma pracami graficznymi. Obecni posiadacze kopii Euro Truck Simulator 2 lub American Truck Simulator 2, lub jeśli ktoś ma jedną i drugą grę, dostaną podstawową wersję tej gry kompletnie za darmo, także kolejna miła niespodzianka, prawda? Wszystkie dotychczasowe płatne dodatki, jakie zostały dodane do jednej czy drugiej gry, zostaną dołączone do całej tej podstawki gry, także wszystkie tego typu dodatki, jak na przykład Road to the Black Sea w mapach do ETS-a, czy stan Waszyngton w American Truck Simulator, to wszystko będzie w ramach podstawki po prostu, którą można uzyskać za darmo, mając jedną lub drugą grę. A na koniec też bardzo ważna informacja, że należy przygotować się do takiej odpowiednio nowej premiery, czegoś kompletnie nowego, bo tutaj pojawią się pewne zmiany. Przede wszystkim World Truck Simulator nie wyjdzie tylko na PC-ta, Ukaże się też na konsolę nowej generacji, co pewnie wiele osób zaciekawi, zainteresuje, no i uszczęśliwi oczywiście. Natomiast sama wersja PC będzie możliwa do zakupu w sklepie Epic Games Store, gdzie jak tutaj samo SCS Software podaje, jest najszybciej rozwijającą się i obecnie najlepszą platformą z grami na PC-ta. Sama opcja zakupu się zmieni, ponieważ nie będzie teraz czegoś takiego, że kupujemy grę i mamy ją na zawsze w bibliotece, tudzież do upadku danej platformy, tylko teraz będzie trzeba wykupić po prostu subskrypcję. Jest tutaj mowa o miesięcznej subskrypcji, ale możliwe, że pojawią się też inne, na przykład sześciomiesięczne subskrypcje, może roczna subskrypcja, coś w tym stylu. Więc prawdopodobnie wracając do tego punktu, gdzie mowa jest o tym, że obecni posiadacze jednej lub drugiej gry dostaną prawdopodobnie dostęp tylko na jakiś określony czas, a nie na zawsze. Cena za miesiąc takiego abonamentu też została podana tylko w trochę dziwnej walucie, bo wynosi ona 21 376 900 boliwarów wenezuelskich. Nie wiem, dlaczego taką liczbę podali, możliwe, że jest ponownie jakiś błąd z Epic Games Store, tak jak zwykle, ale w przeliczeniu wynosi to coś koło ponad 40 zł, chociaż z tą inflacją tam w Wenezueli to różnie może być. Liczymy na udaną współpracę z firmą Epic Games, dzięki której rozwój naszych projektów i naszego studia będzie na znacznie wyższym poziomie. Więc dodatkowo tutaj pojawia się też współpraca z Epic Games, co może wpłynąć pozytywnie, może w końcu przeniosą się na jakiś konkretny silnik graficzny, na przykład Unreal Engine. Byłoby miło. No i ostatnia informacja, prawdopodobna premiera może odbyć się po wydaniu aktualizacji 2.0, o której informowali w tamtym roku. Jeśli ktoś pamięta, no to na tamtą aktualizację trzeba trochę poczekać, bo nad nią pewnie jeszcze trochę spędzą czasu, dopracowując to wszystko, dodając te wszystkie nowości. No ale myślę, że warto. Jeśli ktoś nie pamięta, o co chodzi, no to na moim kanale znajdzie tą informację. Dokładnie pojawiła się rok temu. O ironio. No a jeśli chodzi o ten odcinek, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.